Wierność w naszym życiu jest niezwykle ważna. Z tą wiernością spotykamy się od najmłodszych lat, wypełniając swoje obowiązki. Spotykamy się z wiernością w małżeństwie. Spotykamy się wiernością w naszych posługach, które czynimy dla Kościoła. W każdym momencie naszego życia ta wierność jest bardzo ważna. Bez wierności tak naprawdę stajemy się gołosłowni, bowiem mówiąc coś, a nie wykonując czegoś, tak naprawdę świadczy to o nas, że nie można na nas polegać. Chrystus, który mówi dzisiaj o wierności swoim uczniom, mówi o nie lada trudnym zadaniu. Mówi do nich, że będą i prześladowani, i będą musieli znosić cierpienia, ale będą to czynić właśnie dla chwały Boga. Tak samo może być i w naszym życiu. Kiedy czasami przyjdzie nam zmagać się z trudnościami, zawsze chciejmy pamiętać o tym, że czynimy to nie tylko dla siebie, ale także dla Boga, także dla tych ludzi, którym tą wierność jesteśmy winni. Święta Katarzyna Labouré, która dzisiaj towarzyszy nam w liturgii w swoim wspomnieniu, także okazała się osobą, która może stać się dla nas przykładem wierności. Także znosiła prześladowania, także zmagała się z trudnościami, bowiem nie od razu chciano zaakceptować ten wielki dar, który otrzymała od Matki Bożej. Dzięki swojej wierności, dzięki konsekwencjom działania, święta Katarzyna stała się jedną z największych świętych, która głosi chwałę i pochwałę Najświętszej Maryi Panny i cudownego medalika. Jaki wniosek płynie z dzisiejszej Ewangelii, z nauki Chrystusa i z żywota świętej Katarzyny Labouré? Mianowicie wniosek jest bardzo prosty. Trzeba nam dochowywać wierności, zarówno w tych chwilach naszego życia, kiedy jest dobrze i przyjemnie, kiedy spotykamy się z aprobatą wielu ludzi, ale też wtedy, kiedy przychodzi nam spotkać się z pewnymi trudnościami. Chrystus mówi wprost, przyjdą ci, którzy będą was prześladować, trzeba będzie stawić opór złemu. Dlatego chcemy poprzez naszą wierność i osobom, których mamy wokół siebie, naszym obowiązkom, zadaniom, które stawia przed nami Kościół i Bóg, dochowywać tej wierności, mając na celu to główne zadanie, które powinniśmy osiągnąć, a tym celem i zadaniem jest zbawienie naszej duszy.